Dzień dobry, panie pośle. Witamy na ziemi goleniowskiej, Goleniow kropka net, Andrzej Bujański. Panie pośle, chciałbym zadać krótkie pytania, dwa, ale postaram się szybciutko odpowiedzieć. Koalicja na rzecz równych szans chce wprowadzenia i zwróciła się pismem do Unii Europejskiej o ograniczenie środków dla Ministerstwa Edukacji Narodowej ze względu na wypowiedzi pana ministra Czarnka. Czy uważa pan, że rzeczywiście Unia Europejska może doprowadzić do tego, że ograniczy fundusze dla M E N u w związku z tym?
Z punktu widzenia traktatowego nie ma takiej możliwości, dlatego że obszar edukacji według prawa pierwotnego jest zarezerwowany tylko dla państwa narodowego, czyli w tym wypadku dla Polski. Dlatego nic Unii Europejskiej do tego. Aczkolwiek, znając jej ich zapędy, że oni żadnym prawem się nie liczą, tylko y, liczy się wola polityczna, to może być różnie, ale ja też wierzę w to, że jeżeli my wygramy kolejny raz wybory, to to będzie nauczka też dla całego naszego obozu, że z Unią Europejską w sprawach, które, mm, które nie należą do ich kompetencji, trzeba postępować twardo.
To tak, no, e, można nadzieję jeszcze na to, że układ polityczny się zmieni na prawicowy w przyszłych wyborach do Unii Europejskiej.
No nie ukrywam, że na to liczymy. Wiele wskazuje na to, że prawica będzie dużo silniejsza e, niż była do tej pory. E, dlatego nie wszystko stracone.
Panie pośle, i ostatnie pytanie. Gdyby Patryk Jaki miał się cofnąć do jakiegoś dnia i coś zmienić, co by to było?
Na pewno, gdybym taki jeden dzień miał wybrać yy, i, i to rozumiem, mógłbym być, wsiąść w wehikuł czasu.
No dokładnie.
Wehikuł czasu, no to na pewno prosiłbym nasze elity na początku osiemnastego wieku, żeby postępowały inaczej, żeby postąpiły inaczej, dlatego że to był jeszcze moment, kiedy można było Polskę uratować. Gdyby Polska nie została rozebrana pod koniec osiemnastego wieku i gdyby w momencie rewolucji przemysłowej brała normalny udział w rywalizacjach pomiędzy mocarstwami, my dzisiaj bylibyśmy w całkowicie innej sytuacji. W związku z tym, to jeżeli miałbym takie marzenie, to to jest pewnie pierwsze, które przychodzi mi do głowy.
Dziękuję bardzo, bardzo jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.